Wow! Co? Co? Aha, tak. Moja mityczna różowa wełna. Ach, kocham te dźwięki, kiedy mówię to słowo. Mityczna różowa wełna, mityczna różowa wełna, mityczna różowa wełna, mityczna różowa wełna i... A, chyba coś się popsuło. <clears throat> Znaczy się, co mam teraz zrobić? Mam iść do lochów. O ile rozumiem, te delikatne wskazówki pokazują mi niejednoznacznie, że mogę tam się udać po kolejny kawałek. Ale czemu ten zamek jakoś tak inaczej wygląda? Jakieś takie bardziej okrągłe, co? Przecież on ostatnim razem wyglądał trochę inaczej. No, gdzie jest portal? Cyk, cyk. Taś, taś. Halo? O, tu coś jest? O Boże. A więc to tak wygląda. Portal do lochów. Nie wygląda zbyt bezpiecznie. Mogę zaufać? Czy ja wiem? To jakieś takie podejrzane. A w zasadzie, co mi to szkodzi? I... Wow! Wow, wow, wow. Ach, teleporty. Gdzie ja jestem? <laughs> W lochach? Chyba. Tak mi się wydaje. Tam była tabliczka lochy. To chyba jestem w lochach. Dobra, mam jedną mityczną różową wełnę ze sobą. Ale muszę znaleźć jeszcze jedną. I potem jeszcze jedną. I... Co? Skąd tu jest mityczna różowa wełna? Dziwne, jakoś tak nie słyszę takiego dźwięku charakterystycznego, którego zawsze słyszałem, kiedy wymawiałem te słowa. Czemu nie ma żadnych efektów? Halo? Hej? Czemu od razu widzę mityczną różową wełnę? No dobra. Ui, koniec? Czemu się nie przemieszczam? Halo? Jeszcze raz? Ej, come on. Co ja mam nim zrobić? Znalazłem mityczną różową wełnę. Chociaż może to nie jest mityczna. Dziwne, czemu miałaby stać prosto? O co chodzi? Czyli co mam zrobić w takim razie? Może znaleźć jeszcze jedną. Może tu są dwie ukryte. To co jest w labiryncie w takim razie?
Boże, ale to skomplikowane. Gdzie ja jestem? Lochy, jakieś pomieszczenia. Ciasne, ciasno to trochę. Ale palą się pochodnie, to ktoś tu niedawno był chyba. O, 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 o. Nie. Tu też nikogo nie ma. Halo? Jest tu ktoś? Co mam zrobić? Hej, come on. Jakieś dziwaczne konstrukcje tu są. Boże. Lochy, ale takie prawdziwe lochy, ale niby... Naprawdę nie rozumiem nic z tego. Znalazłem już wełnę. Powinienem mieć możliwość pójścia gdzie indziej. Ale to labirynt. Co? Co to jest? Co? To ktoś tu jest? Ej, halo. Ja widziałem tamto miejsce. Niby... Ej, come on, kto to jest? Mam wrażenie, że gdzieś skądś go pamiętam. Niby gdzie? Gdzie? Tu? Nie. Ale to jest labirynt istny. Może to są dwa w jednym? O co chodzi? Ej, come on, człowieku. To to miejsce. On tu był przed chwilą. Ej. Goń, goń, goń. Nie ma go? Czemu go tu nie ma? Przecież... Halo? Jest tu ktoś? Halo? Nie. Kim on jest? I czemu jakoś tak wynurzył się znikąd? O. To wszystko jest jakieś takie skomplikowane strasznie.
Dwa kawałki wełny. Muszę zrobić coś, o czym nie mam pojęcia. Pojawił się jakiś dziwny człowiek. Człowiek? Czy to na pewno był człowiek? Co on niby zrobił? Halo, przecież tu wszedł, przed chwilą widziałem. To lusterko? Lusterko? Woda. Jakaś magiczna była, czy coś. Widziałem w niej borsuka. Dlaczego? Widziałem w niej, czy go nie widziałem? Już sam nie wiem. Halo? Co tu się dzieje? Nic nie rozumiem. Halo? What? Co? Co? Gdzie jestem? Aha. Czyli to tu chyba uciekł. Jakiś cwaniaczek. Nie spodziewał się tego. Dobra. Dam, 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 dam. Ach. Na pewno się nie spodziewał. A ja znalazłem chyba jego tajne przejście. Tylko po cholerę komuś tajne przejście w jakichś niewiadomych lochach zapomnianych, do których da się dostać przez jakiś tajemniczy zamek. O co tu w ogóle chodzi? Co mam zrobić? Nie wiem. Cały czas pytam siebie samego. Mam jakąś dziwną manię mówienia do siebie. Lewo, prawo, lewo, prawo? Lewo. Ach. Jest tu kto? Halo? Jakoś tak się niepokojąco czuję. Wełna! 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 Jest wełna. Czy to jest bezpieczne? W zasadzie co mi szkodzi? Może uda mi się przenieść. To by było wspaniałe. Miałbym 3 mityczne kawałki różowej wełny i... What? Co się stało? Co? Co? O fuck.